Jest wielka różnica pomiędzy tym a tym. Dlatego w tym filmie powiem wam, jak już zacząć na samym początku skoczkiem. Wiele osób się o to mnie pytało, wiele osób miało problemy, więc jedziemy na szybko po kolei. Najważniejsza kwestia, jeśli tak to wygląda u was, to nie bójcie się, to odnowienie zaraz sobie ogarniemy. Żeby skoczek działał, nie potrzebujemy żadnych aspektów, żadnych legendarek, żadnych unikatów. Usuńmy wszystko, czego tutaj nie potrzebujemy, co tylko może was mylić. Interesuje nas, po pierwsze, elektryzujący szpon ze wzmocnieniem, które powoduje, gdy wykonujemy odskok, atakujemy elektryzującym szponem po drodze. Potrzebujemy oczywiście naszą komnatę ducha, dlatego tym buildem zaczynamy to dopiero od 15 levela. 15 level musimy osiągnąć w inny sposób, robiąc cokolwiek. Robimy questa, dostajemy komnatę orła, no i po użyciu umiejętności orła lub odskoku strzelamy piórami burzy. Widzimy, te piórka nam ładnie wylatują. Trzeci, mniej ważny element, ale ten, który i tak wybierzemy po drodze, bo wbijamy ten level, przyspieszenie daje nam ładunek odskoku. Dzięki temu mamy dwa ładunki odskoku, możemy skoczyć dwa razy. Jak więc zdejmujemy to odnowienie? W sezonie chaosu mamy jeszcze prościej, ponieważ możemy dodać sobie atut chaosu, żwawość, który powoduje, że trzeci atak występuje co drugi atak. Widzimy więc, że co drugi atak mam ten taki dłuższy promień, a nie co trzeci. To nam daje też oczywiście bardzo dużo i już teraz widzimy, że mogę sobie skakać 3 razy zamiast dwóch, więc już to w fajny sposób pomaga. Brakuje nam więc bardzo mało do pełnego skoku. Potrzebujemy na butach oraz na amulecie wyhartować sobie skrócenie czasu odnowienia odskoku. Ponadto bardzo fajnie mieć buty, które w linijce nad statystykami dają ci ataki i zmniejszają czas odnowienia odskoku. Akurat tutaj znalazłem legendarny item, który ma ten bonus, ale to czy jest legendarny czy rzadki kompletnie nic nie zmienia. Ma być po prostu ta linijka u góry, ataki zmniejszają czas odnowienia odskoku o 1 sekundę. W taki sposób szybka matematyka, skoro nasz elektryzujący szpon zmniejsza czas odnowienia odskoku o 5 sekund, ale przy okazji używając odskoku wykonujemy atak i to nam też zmniejsza czas odnowienia o 1 sekundę, czyli co dwa odskoki zmniejszamy czas odnowienia o 7 sekund. Więc skoro mamy dwa odskoki, każdy z nich ma 5 sekund odnowienia, musimy więc tymi dwoma zejść do 7 sekund. Im mniej, tym wygodniej, tym będzie mniej takich, można powiedzieć, opsów, więc celujemy zazwyczaj w te około 40% odnowienia. Jest to bardzo fajne, ponieważ już gdy zaczniemy grę, otrzymujemy recepturę hartowania, mobilności, która daje wam redukcję czasu odnowienia odskoku. I tutaj jest ta główna kwestia. Aż nie znajdziecie legendarnej tej receptury na poziomie 60, wtedy wasz skoczek będzie tak lekko potrzebował pomocy. Ja specjalnie wyhartowałem to teraz tylko na butach, a nie na butach i amulecie, żeby tak zasymulować tą niższą wartość. Wy oczywiście byście sobie to wyhartowali i na butach, i amulecie. Mielibyście tego więcej. Ale dopóki nie wbijemy tego 60 poziomu, dopóki nie mamy odnowienia może w jakimś hełmie albo w jeszcze innym miejscu, to będziemy mieli taki minimalny przestój raz na jakiś czas.
Nie jest to jednak aż tak bardzo złe, ponieważ możemy już skakać w ten sposób. Widzicie, tylko na jednym odnowieniu już tak skaczę, a wy będziecie mieli go więcej. Więc już skoczek nasz działa na levelowaniu, bez żadnego problemu. Nie mam nic innego założone, amuletu nie mam wyhartowanego specjalnie, żeby zasymulować tą niższą wartość. Mogę sobie cały czas skakać bez żadnego problemu. Tylko jednak używałem teraz mojego W. Jeśli bym używał tylko skoku, będę raz na jakiś czas stawał w miejscu. Klikam więc Shift, aby móc atakować w miejscu. Przytrzymuję W, żeby moja postać cały czas atakowała. No i używam sobie teraz na kółku od myszy odskok. Tutaj dużo osób się mnie pytało, czy trzeba grać specjalnie na kółku od myszy, czy to jakiś większy damage robi, jakoś skipujemy animację. Nie, to jest czysta kwestia gustu. Słyszałem, że ludzie lubią sobie nawet na prawy myszki ten odskok zrobić, więc sobie dajmy dla przykładu odskok prawy myszki. Zapisz. Więc po prostu sobie spamujesz prawy myszki. Chodzi o to, że jeśli używam odskoku, to nie muszę cały czas tego przyciskać, bo jeśli mam tak cały czas robić przez parę godzin, to się pewnie w końcu zmęczę. A jeśli mam to na kółku od myszy, to sobie po prostu mogę na spokojnie, tak swobodnie po prostu tym kółkiem od myszy jechać. No i on sobie cały czas fajnie skacze. Widzimy, nie ma to żadnego problemu. A lewą ręką przytrzymuję Shift i W, atakuje cały czas, więc z chwilą, kiedy on straci te odskoki, to on po prostu zakolejkuje animację, zaatakuje raz i to nawet nie widać, kiedy on tę animację kolejkuje. Widzimy, że on niemalże cały czas skacze, ale z chwilą, kiedy już będziemy mieli poziom 60, będziemy mieli dwie legendarne receptury hartowania, wtedy już nie będziemy musieli tego Shift i W używać. Jak fajnie wzmocnić skoczka w trakcie levelowania? Mamy kolejną recepturę hartowania, efektywność piór burzy. Możemy sobie zobaczyć, moje pióra burzy zadają 140% obrażeń, 56 bazowo przy mojej broni obecnej. Jeśli sobie to założę, to skacze ta wartość do 181%, 73%. I hartując to w każdym ofensywnym slocie, tak samo w broni, nasze obrażenia też bardzo, ale to bardzo szybko idą w górę. Cały build wraz z planerem macie oczywiście w opisie. Też tutaj otrzymywałem informację o tym, że trochę za bardzo zaszalałem z tymi chaos itemami, więc specjalnie rozdzieliłem zwykłego skoczka na jednym chaos unikacie, ponieważ jednego chaos unikata raczej każdy z was znajdzie. A potem macie wersję T4 chaos skoczka z 5 chaos unikatami. Jest tutaj już jest trochę większa zabawa. Tutaj ma być Sunbird Gorget amulet, tylko po prostu w planerze wciąż go nie ma wpisanego. To jest ten amulet Sunbird Gorget, możecie go dostać na Chaos Unikacie, więc tutaj akurat go dałem w hełmie oczywiście. To, w którym miejscu jest dany Chaos Unikat, nie ma żadnego znaczenia. No i też oczywiście ważna informacja, jeśli uda wam się znaleźć Chaos Sepazonteka, też oczywiście możecie sobie go założyć. To jest fajny item, dzięki temu możecie wyjąć całe to odnowienie z amuletu, no i w butach też go nie będziecie mieć, no bo macie chaos buty, nie możecie wtedy wyhartować. Więc jeśli gracie jeszcze zwykłym levelowaniem, Evade Cooldown Reduction na butach, na amulecie, ale gdy uda wam się tego Chaos Sepazonteka znaleźć, to ubieracie. Na broni raczej się go nie opłaca, no bo tracicie sporo obrażeń. Jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, może będę potrzebował jeszcze <laughs> jeden film nagrać odnośnie skoczka, no to dawajcie oczywiście znać. Tutaj chcę wam jak najbardziej pomóc, jak tylko mogę. Szybkie podsumowanie, wyhartować sobie w butach oraz w amulecie czas odnowienia odskoku. Znajdźcie buty, które mają ataki zmniejszają czas odnowienia odskoku o sekundę. To jest bardzo ważne, to jest najważniejszy stat w tych butach. Z takimi butami możecie dosłownie do 60 levela levelować, nie trzeba ich zmieniać, chyba że znajdziecie takie same, ale lepsze. Atut chaosu, żwawość, dostajecie go praktycznie od razu. Zróbcie tam jedną, dwie misje z zadania sezonowego, już go będziecie mieć. No i ustawcie sobie wygodnie odskok, no bo używając tego guzika przez tyle godzin może was po prostu już potem boleć ręka. Wygodna konfiguracja to też połowa sukcesu. Więc jeśli oglądacie ten film na premierę, oczywiście jestem na Twitchu, wpadajcie, zadawajcie pytania, jak coś potrzebujecie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Trochę kombinowałem z farmieniem mytików. Wydaje mi się, że znalazłem fajny sposób na farmienie mytików około w 3 godziny, myślę, więc taki losowy mytik w 3 godziny brzmi bardzo fajnie, bez robienia bossów, głównie robiąc podziemia oraz Helltide'y, więc też tutaj już powoli siedzę oczywiście nad kompendium farmy. Będzie pewnie za te 4-5 dni, standardowo tak tydzień po starcie sezonu. Widzimy się w kolejnym, hejo, bye, papa, dbajcie o siebie, cześć, hej!